Tkankowych.
W zależności od wyjściowej kondycji skóry albo przeprowadzamy pojedynczy zabieg celem rewitalizacji i wzmocnienia włókien kolagenowych elastynowych, wówczas mówimy o jednym zabiegu raz w roku. Oczywiście również wszystko zależy od ostrzykiwanej okolicy. Natomiast w przypadku skóry wiotkiej z zaawansowanym procesem starzenia się planujemy serię zabiegów, gdzie ta częstotliwość ma miejsce pomiędzy 4 a 6 tygodni, ale również finalnie efekt utrzymuje się w granicach 12-18 miesięcy. Rozwiewając mit, nieprawdą jest, że jeśli zaczynamy wykonywać zabiegi z użyciem stymulatorów tkankowych, to absolutnie musimy je kontynuować z pewną częstotliwością i powtarzalnością. Każdy zabieg wykonany nawet raz w życiu będzie miał korzystny wpływ na naszą skórę, gdyż daje piękny nowy substrat, dzięki któremu skóra się odmłodzi i stanie się lepsza jakościowo.